Jest nowy premier Kanady, Mark Carney się nazywa. Zastąpił Justina Trudeau, mojego ulubieńca. <laughs> No i pan Carney, myślałem, że to jest jakaś realna zmiana, no ale przeczytałem jego życiorys, jego wypowiedzi i pomyślałem, nie, to jest jakiś koszmar.
Nie.
Tam naprawdę, no nie wiem, po prostu wart pac z pałaca, no, albo, prawda,
Obrzydliwy globalista, samo sobie mówi, że jest globalista, to kiedyś się mówi o imperialista albo co tam innego. Davos, sam mówi z dumą o sobie, że on jest pudlem Davos. No on nie używa słowa pudlem, ale ja już państwu skracam. Pracował jako bankster w dwóch organizacjach, Sachs Bank i jakiś Bank of England, czy coś takiego.
złoty chłopiec z Davos, prawda.
Więc bankster, to państwo znają to słowo z języka polskiego. Obrzydliwy typ popierający szatańską flagę w 6 pasków i tak dalej.
No więc właśnie, czyli tak naprawdę...
To będzie gorszy, bo Trudeau to był głupi syn Fidela Castro. Nieślubny i głupi przy okazji. Trudeau był obiektywnie był niemądry. Natomiast ten na razie mi wygląda na to, że jest spryciarz. To jest tak jak u nas Tusek to jest tyle co Trudeau, jeśli chodzi o błyskotliwość. Potrafi się wypowiedzieć. Ten srebrny język ma, ale ogólnie głupoty gada. Natomiast ten obecny premier Kanady to jest taki gracz jak Radek Sikorski. Czyli to jest groźny nożownik o złych intencjach.
Okej, no bo... Czyli krótko mówiąc, znikąd nadziei, bo wie pan, jak usłyszałem pierwszą informację parę miesięcy temu, że już żegnamy się z panem Trudeau, to tak odetchnąłem, no ale potem właśnie zacząłem sprawdzać, kim jest pan Carney. Swoją drogą to 29 kwietnia mają się odbyć nowe wybory. Zobaczymy, czy on się utrzyma, bo na razie to jest tak, że on to dopiero nominowany, tak, więc zobaczymy, czy faktycznie tym premierem będzie.
Nominowany został. Przez działaczy partyjnych został nominowany, tak.
Tak, czy faktycznie będzie, ale te jego wypowiedzi, nawet teraz te jego wypowiedzi, bardzo agresywny ton w stosunku do Ameryki Trumpa, pod hasłem, że już nie mamy przyjaciela, musimy się nastawić na walkę, musimy szukać innych rozwiązań, Trump jest głównym zagrożeniem. Zdaje się, że jest w ogóle padło pytanie, czy on jest gotów się spotkać z Trumpem. On powiedział, że w ogóle to może i tak, ale nie w tej sytuacji, bo teraz Kanada musi walczyć o swoją niezależność, niepodległość, bo jest atakowana brutalnie przez Amerykę i tak dalej, i tak dalej. Więc mam wrażenie, że na takim sentymencie antyamerykańskim będzie budował swoją kampanię, a pod powłoką tej suwerenności pseudokanadyjskiej, no będzie sprzedawał wszystkie te globalistyczne szaleństwa, które już od czasów Trudeau Kanada łyknęła ile wlezie tego.
No to będzie prowadził do ruiny Kanady, bo On jest taki klasyczny lewicowy. Programy lewicowe to one świetnie wyglądają jako naklejka na samochód. Jakieś hasło. Podatek, zwiększyć podatek od najbogatszych. To jest hasło wyborcze i jak ktoś jest niedouczony albo nie interesuje się polityką, albo zwyczajnie głupi, to się chwyci na takie hasło. Natomiast gdyby doszło do debaty, to mówi się tak, no dobra, ale jak opodatkujemy na najbogatszych, to zobaczmy tak, że oni tworzą najwięcej miejsc pracy w kapitalizmie. Nie państwo, tylko ci najbogatsi. I teraz jak ich dociążymy podatkami, oni mają już tyle forsy, to nie będą tworzyć kolejnych miejsc pracy, czyli robociarzom się pogorszy, jak się zwiększy podatki najbogatszych. To do takiej rozmowy potrzebuje pan kogoś mądrego, a lewica stosuje naklejkę na samochód. Nie będę gadał z Trumpem, mówi nowy premier Kanady. Byli naszym przyjacielem, są naszym wrogiem. Nie pozwolimy na to, żeby kanadyjskie mleko było obciążone podatkiem, cłem na amerykańskiej granicy. To są wszystko hasła podniecające ku złu, natomiast nie stoi za tym roztropna matematyka. Chłopcy, ale jak nie pozwolicie na cło, na mleko, to znaczy, że całe to mleko zostanie w Kanadzie, nie będziecie eksportować do Ameryki? To znaczy, że trzeba wybić stada krów mlecznych w Kanadzie, czyli czym się mają rolnicy zajmować? Ty powinieneś, premierze, załatwić, żeby to cło zniknęło, a nie nastawiać się na to, że nie będziemy sprzedawać w takim razie mleka do Ameryki, niech się tam udławią, niech wodę piją. Amerykanie sobie zwiększą populację krów u siebie i będą mieli mleko. Natomiast Kanada zostanie z tymi krowami i z tym mlekiem. No to hasło piękne na samochodzie wiąże się z koszmarnymi konsekwencjami, gdyby to hasło wdrożyć. Czemu są cła na granicy amerykańsko-kanadyjskiej? O tym premier Kanady nie mówi. Trump powiedział, te cła są tylko i wyłącznie dlatego, że przepuszczacie od swojej strony chińskiej produkcji narkotyki. Nie pilnujecie granicy i moi ludzie, 100 tysięcy ludzi rocznie ginie od przedawkowania narkotyków w Ameryce, produkowanych w Chinach i przemycanych przez granicę meksykańską i kanadyjską. Meksyk się swoją granicą zajął, są postępy i mają szansę na to, żeby cła zniknęły. Kanada natomiast wystawiła laufra, który naklejki na samochód produkuje, te swoje hasła, odmawia wszelkiej współpracy, czyli prowadzi Kanadę do ruiny. W maju będę jeździł po Polsce z występami komediowymi. Proszę zwracać uwagę na tytuł występu i na plakat. To jest plakat do Trudne dzieciństwo, gdzie opowiadam, jak mały Wojtek pędził bimber z dziadkiem i inne śmieszne historie.
Jest też program Prawo dżungli. To się wszystko dzieje głęboko w dżungli. Można już potem nie jechać po takim występie, bo się wszystko widziało i przeżyło. Ulubiony mój spektakl, prawie teatralny. No i wreszcie nie chcecie tam być. Dla tych wszystkich, którzy się dopominają, że chcieliby z panem Wojtkiem może do dżungli pojechać. Ja państwa przekonam, że nie chcecie tam być. Bilety na biletyna.pl albo kupbilecik.pl, a wszelkie szczegóły, daty i godziny występów na cejrowski.com/występy. Występy w maju. Jeśli państwo będą teraz kupowali bilety i by wszystkie zeszły, to zrobię drugi występ w każdym mieście.
No i on robi jeszcze jedną rzecz, bo tutaj ja wspomniałem o tym, że pierwszą rzeczą, którą Trump zapowiedział w związku z likwidacją Ministerstwa Edukacji, to była likwidacja tych dwóch programów, to znaczy DEI, bo to tak to się pan mówi po angielsku, ja użyłem określenia DEI, no ale <laughs> możemy spolszczać.
DEI w porządku, tylko DEI się kojarzy z portalem religijnym w Polsce.
Tak, ja wiem, tak, no to niech to będzie DEI oraz ideologia gender. To jest dokładnie, to są te dwa elementy, na które pan Carney, z tego co zrozumiałem, stawia, <laughs> twierdząc, że to jest najważniejsze osiągnięcie, jakie on może wnieść do rozwoju Kanady. Więc to no, wszystko razem wygląda...
No to była znowu naklejka na samochód produkowana przez Bidena, że mój gabinet będzie najbardziej różnorodny rasowo i pod każdym innym względem chodzi o zaglądanie pod spódnicę, kto z kim sypia i za pomocą jakiego narzędzia sypia.
No.
No i rzeczywiście w gabinecie Bidena była różnorodność, bo szefem od depozytów zużytego materiału nuklearnego z elektrowni był facet, który w sukienki się ubierał, miał brodę, ubierał się w damskie sukienki i kradł bagaże na lotnisku, żeby obwąchiwać damskie majtki. No ale w kategorii różnorodności odhaczone było.
O rany.
Babka, która była rzecznikiem prasowym Białego Domu, pierwsza czarna lesbijka na tym stanowisku. To były jej kwalifikacje. Nikt nie pytał, ile języków zna, czy na pamięć potrafi ogarnąć tyle, co obecny rzecznik Białego Domu, kobitka, którą Trump zatrudnił. Ona na pamięć, ona nie potrzebuje notatek, z głowy jedzie. Na bieżąco chodzi za prezydentem, już w kampanii wyborczej chodziła za nim, robiła sobie notatki, wiedziała potem, co do gazet mówić. Trump tylko co jakiś czas jej mówił, to jest tajne, tego nie podawaj. I już. No więc DEI, proszę pana, no to w Kanadzie będzie to samo. Najbardziej różnorodny gabinet, zero kompetencji, minister do spraw gospodarczych. Nie będzie umiał liczyć nawet na kalkulatorze, ale będzie czarny i na pewno będzie pod spódnicą coś nie tak z nim.
Najgorsze jest to, że bo pan Carney, bo to jak to była rzecz, to były wybory na razie w obrębie Partii Liberalnej, dostał 80% głosów, tam chyba druga była taka pani, która dostała 8%.
No dobrze, to tak jak Politbiuro by głosowało, nie? Działacze partyjni na niego głosowali.
No tak, ale ja chcę chwileczkę, ja chcę pan powiedzieć o tej drugiej pani, bo to tylko pokazuje stopień ogólnego kierunku całego tego ugrupowania. Otóż druga pani parę tygodni temu powiedziała, że Kanada będzie musiała korzystać z parasola ochronnego nuklearnego dostarczonego Kanadzie przez Wielką Brytanię i Francję, ponieważ musi się zmierzyć z potencjalnym atakiem nuklearnym amerykańskim. No to są ludzie, znaczy to jest pani, która niewiele brakowało, może niewiele, no w każdym razie przegrała te wybory z panem Carneyem. No, jedno gorsze od drugiego, tak bym powiedział, a jak patrzę na Trudeau, to jest bardzo ciekawy przykład, że Kanada jest taką ekspozyturą tego wszystkiego, co najgorsze w Unii Europejskiej na kontynencie amerykańskim.
No tak, ta pani to nawet nie słyszałem o tym parasolu, ale teraz to na chłopski rozum wystarczy. Parasol. Parasol nuklearny brytyjski będzie bronił Kanadę przed Ameryką. Ile leci pocisk nuklearny ze Stanów Zjednoczonych do Kanady? Ile minut? Ile leci obronny pocisk nuklearny spod Londynu w kierunku Kanady, żeby obronić Kanadę przed tym pociskiem, który już tam dawno eksplodował, amerykańskim? No idiotyzmy ta kobieta opowiada na takim poziomie, że dziecko, które się bawi żołnierzykami, to rozumie.
No idiotyzmy, no idiotyzmy. No tak, ale ta pani była wicepremierem Kanady, chcę powiedzieć, ministrem spraw finansów i teraz była głównym konkurentem dla pana Carneya. Także tylko dlatego o niej wspominam, żeby pokazać, że tak powiem, ogólny poziom intelektualno-polityczny elit kanadyjskich, które w tej chwili rządzą. No a to jest, zdaje się, że w ogóle upadek, że tak powiem, ogólny, o którym żeśmy wiele razy mówili,
Dzień dobry. Trzy sosy Państwu pokażę. Tabasco od dziecka piję. To piję od moich lat 20. Jest jeszcze trzeci. Sos Boso. Ja go nie mam, Państwo już mają w Polsce. Sos Boso. Przez Polaka, dla Polaków, zrobiony, wymyślony, buteleczka, wszystko polskie. Smacznego, smacznego i smacznego sos Boso.
bo przeskakując teraz, ale że tak powiem, pozostając w tym globalnym świecie, informacja, która mnie dosyć ubawiła, ale to pan jest specjalistą od Puszczy Amazońskiej, a nie ja, no ale informacja, że bo ma się odbyć kolejny wielki szczyt klimatyczny w Brazylii.
Tak.
I w ramach tego szczytu klimatycznego mają się pojawić tam ileś tysięcy ludzi. To ma być gdzieś w miejscowości w Puszczy Amazońskiej. Żeby do tego szczytu doszło, to zamierza Brazylia wybudować specjalną tam wielopasmową autostradę i wyciąć gigantyczną masę tych drzew w tej Puszczy Amazońskiej.
No i co?
No i to.
Przecież to jest sekta wyznawców i nie chodzi w ogóle o klimat ani o logikę. No, John Kerry latał samolotem prywatnym, pierdzącym. Mógł lecieć w wydzielonej salonce samolotem rejsowym. Jak chciał zmniejszyć swoje CO2, ale latał prywatnym. Jak go przyłapali na lotnisku na Islandii, to powiedział, ale ja muszę latać, bo ja tu w sprawie klimatu latam. To moje latanie jest ważniejsze od waszego latania. No, wycięli drogę.
Ale nie wiem, czy pan czytał, że oni tam, jak ich zapytano, jak to możliwe, że organizują szczyt, który ma walczyć z tymi zmianami klimatycznymi i ma się zająć obroną lasów amazońskich, to wycięli gigantyczną masę tych lasów. To oni powiedzieli, że oni to zrobili, ale w sposób ekologiczny.
Tak, ale nie objaśnili dokładnie, w jaki sposób ekologiczny, że tam jakieś przepusty dla dzikich zwierząt będą. Człowieku, jakie dzikie zwierzęta już uciekły, jak te machiny tam wjechały, to dzikie zwierzęta uciekły.
No tak.
Po drugie, w Brazylii jak ktoś był, to wie, że te zwierzęta, które nie uciekły, czyli na przykład stada świnek pekari, zostały zjedzone przez budowniczych drogi. Za każdym <laughs> razem w Amazonii, jak się drogę buduje, to wszyscy mają strzelby i se polują, żeby zjeść coś innego niż z puszki, co im tam przywieźli z centrali. Po trzecie wreszcie, gdyby państwo na mapę spojrzeli, to to, co komunista Lula, prezydent Brazylii, powiedział, że wreszcie ten zjazd klimatyczny na temat Amazonii się będzie odbywał w Amazonii, a nie tylko na temat Amazonii. I on dlatego tę drogę zrobił. Tylko to jest, oni podali nazwę miejscowości Belém.
Tak, tak.
To jest na wschodnim wybrzeżu i wcale się nie wgryźli w dżunglę amazońską. Dżungla amazońska idzie w głąb lądu wzdłuż Amazonki. A Belém, jeśli to jest to samo Belém, nie byłem w stanie tego sprawdzić na dzisiaj, pan mi to wczoraj przysłał. Jeżeli to jest miasto Belém, to ono leży na wschodnim wybrzeżu, tak trochę w górę w stronę Morza Karaibskiego, przy jednej z odnóg ujścia Amazonki. No to co to tam za dżungla amazońska? Jak tam są pola i tam bydło jest i tak dalej, to też w drugą stronę, patrząc na to, nie zrobią wcale zjazdu w głębi Amazonii, bo by im się nie chciało tam <laughs> jechać w te komary wszystkie, tyle zrobią pozornie w Amazonii. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
No tak, ale tak czy inaczej mi chodzi o całą tę opowieść, tą ja wiem, słowo hipokryzja to już się tak wytarło, tak zużyło, to jest taki frazes, że ja bardzo niechętnie się nim posługuję, ale czasem właśnie jak obserwuję tego typu zdarzenia, była też inna historia, jak się okazało, to był jakiś tam poprzedni szczyt klimatyczny, że oni tam wszyscy odrzutowcami latali i okazało się też, że to, no właśnie, no.
No Duda poleciał do Kazachstanu odrzutowcem rejsowym poleciał?
Tak, no
Panie Duda, zatroskany o klimat, co pan załatwiłeś w Kazachstanie dla klimatu? I ile żeś pan wypierdział CO2 tym samolotem swoim?
<laughs> tego nie wiem. Nie sądzę, żebyśmy dostali taką informację na temat zużycia.
Nie, do Urzędu Prezydenckiego trzeba się zgłosić.
<laughs> Musi pan skierować takie pytanie.
Zapytanie obywatelskie o wypierdzenie CO2 za pomocą samolotu odrzutowego, którym wielce szanowny prezydent Duda <laughs> leciał na kongres klimatyczny w Kazachstanie.
Ale mnie to tylko bawi, że wie pan, tak się zastanawiam, bo ja jako, jeszcze jak nie byłem redaktorem naczelnym czy publicystą, tylko no, dziennikarzem, obsługiwałem w związku z tym czasem różne takie no, spotkania, to znaczy obsługiwałem w tym sensie, że zwykle jak jest tego typu ważny szczyt, spotkanie, akurat nie klimatyczne, ale inne, no to są dziennikarze, słuchają, są konferencje prasowe i tak dalej. Bardzo szybko sobie zdałem sprawę z całkowitej fikcji tych wszystkich spotkań, bo tam w zasadzie ci ludzie przyjeżdżają, plotą jakieś koszmarne frazesy i banały, <laughs> nikt jeden drugiego nie słucha, wszyscy po prostu stoją i gadają, ale tak sobie myślę, bo to przynajmniej te spotkania, które ja obsługiwałem, jak byłem dziennikarzem, to były spotkania dotyczące polityki zagranicznej, polityki, więc okej, nawet jeśli to było dużo frazesów i banałów, to przynajmniej to było coś uchwytnego, ale tak się zastanowiłem, no, jak sobie wyobrażam, jak musi wyglądać taki szczyt, gdzie oni tam wszyscy występują, każdy plecie od rzeczy kompletnie, opowiada, jaki będzie jego wkład, jego państwa, jego samego w walkę z ociepleniem albo ze zmianami klimatycznymi. I padają, i tak się zastanawiam, jak oni, znaczy trzeba mieć jakąś taką nieprawdopodobną zdolność psychiczną w sobie, żeby być w stanie wszystkie te głupoty wypowiadać ze śmiertelną miną, ze śmiertelnie poważną miną się po prostu nie śmiać.
No, to by świadczyło źle o tym, kim jest taka osoba Duda po krótkim czasie od wyjęcia steczki Jarosława Kaczyńskiego i sprzedaniu narodowi, jako to jest nasz mędrzec, będzie dobrym prezydentem. No, że oni się psują, że normalny chłopak, który tam na uczelni pracował i prawnikiem chyba był i chciał doktorat zrobić, czy coś takiego,
No tak i wydawało się, że on właśnie takie rzeczy łapie, rozumie pozorność tego, no.
że przynajmniej uczciwy i tak ogólnie kumaty. No mężem stanu nie jest, steczki wyjęty, ale przynajmniej jakichś radykalnych głupot nie będzie robił, bo tak ogólnie porządny z Krakowa. I nagle się okazuje, w krótkim czasie jedzie, wygłasza tak jak wszyscy głupoty z poprzedniego, przed Kazachstanem jakiegoś zjazdu, już zadawałem te same pytania, po co on tam poleciał? Panie Duda, coś pan tam załatwił konkretnego. Poza tym, że się...
A przeleciałem się i popatrzyłem <laughs> sobie, jak świat wygląda.
No właśnie, przeleciał się pan i pana przelecieli, bo wykorzystali pana stanowisko Do tego, żeby uzasadnić różne działania, bo tu było 57 prezydentów. To 1/57 tego to jest właśnie pana przelecieli. Wykorzystali pańskie nazwisko i pańskie stanowisko, żeby zrobić coś złego również Polakom. Tak to odbieram. No czyli każdy się psuje i się zepsuje.
No dobrze, każdy się psuje, każdy się zepsuje, a my przynajmniej możemy to nazywać po imieniu i pokazywać największe absurdy systemowego świata, skoro działamy w ramach antysystemu. Bardzo panu dziękuję.
Bye.
Bye.